Cześć! Tutaj Patrycja z Planety Robotów. Witam Was na pierwszej lekcji z cyklu Nauka programowania robotów z LEGO Mindstorms. Dzisiaj bliżej przyjrzymy się zielonym bloczkom akcji sterującymi silnikami. Przejdziemy przez ich wszystkie funkcje i sprawdzimy, jak działają. Do testowania funkcji będzie potrzebny robot składający się z kilku najważniejszych elementów. Podstawki z kostką, dwóch dużych silników oraz jeden średni silnik. Pamiętajcie o podłączeniu wszystkich silników do kostki. Dwa duże silniki kolejno do portu B i C, a średni silnik do portu A. Do dużych silników dołączcie koła, a do średniego silnika ośkę z krótką belką na jej końcu. Dzięki temu będziemy mogli zaobserwować działanie naszych wszystkich funkcji. Mamy już gotowego robota do testów. Przejdźmy zatem do nauki. Przenieśmy wszystkie bloczki silników do początku naszego programu. Dla lepszego efektu możemy dodać każdy bloczek do osobnego startu. Pierwszy bloczek steruje naszym średnim silnikiem i podłączamy go standardowo do portu A. Drugi bloczek steruje pojedynczym dużym silnikiem. Trzeci bloczek steruje dwoma dużymi silnikami naraz i podłączamy je standardowo do portów B i C. A czwarty bloczek steruje każdym dużym silnikiem osobno, tak jak w czołgu. Od razu można zauważyć, że ich budowa jest bardzo podobna. Mają te same parametry oraz każdy z nich ma do wyboru te same tryby, a są nimi off, on, on for seconds, on for degrees oraz on for rotation. Przejdziemy teraz przez te wszystkie tryby, ustawiając je na każdym bloczku osobno i sprawdzimy, jak one działają. Zacznijmy od trybu off, czyli wyłączony. Oczywiście ten tryb wyłącza działanie naszych silników. Jak widzicie, zniknęły też ich prawie wszystkie parametry. Został jedynie parametr brake at end. Tym parametrem możemy ustalić sposób zatrzymania silnika. Czy jako true silnik po zakończeniu ruchu ma automatycznie się zatrzymać, tak jakbyśmy wcisnęli hamulec, czy jako false silnik przestaje być zasilany i będzie na tak zwanym luzie.
Przejdźmy teraz do trybu On, czyli włączony. Można byłoby wywnioskować, że ten tryb włączy nasze silniki i będą działać one w nieskończoność. Jednak niestety nie do końca to tak działa. Dzięki niemu oczywiście włączamy nasze silniki, jednak od razu po włączeniu program przeskakuje do następnego bloku, co daje nam tylko chwilowe włączenie. Jeśli chcemy, żeby nasze silniki działały cały czas, powinniśmy wstawić ten bloczek do pętli lub postawić po nim jakiś warunek, na przykład oczekiwanie na wciśnięcie przycisku, po którym silnik się wyłączy. Jak można zauważyć, w trybie on parametry również się zmieniły. Głównym parametrem w tym przypadku jest power, czyli moc, z jaką będą działać nasze silniki. Przekłada się ona na prędkość, z jaką będą się poruszać. Parametr można ustawić w zakresie od minus sto do stu. I tutaj przychodzi podstawowe pytanie. Dlaczego prędkość ma wartość ujemną? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ponieważ jest ona wektorem, to znaczy, że ma swój konkretny kierunek, zwrot i wartość. Dlatego w tym przypadku wartość ujemna oznacza, że silniki będą obracać się w przeciwnym kierunku, czyli na przykład nasz robot pojedzie do tyłu. Oczywiście w bloczku MoveTank są dwa parametry power, ponieważ każdy odpowiada za jeden silnik. W tym układzie został nam jeszcze jeden parametr. Jest to steering, czyli kierunek, w którym nasz robot ma się poruszać. Ma on zastosowanie jedynie w bloczku Move Steering, ponieważ steruje on dwoma silnikami naraz i wymaga ustawienia jej kierunku jazdy. Parametr można ustawić w zakresie od minus sto do stu. W tym przypadku wartości oznaczają skręt, wartości ujemne skręt w lewo, a wartości dodatnie skręt w prawo. Ustawiając zero, otrzymujemy ruch prosto. Kolejnym trybem jest tryb On for Seconds. Jak widzicie, w każdym bloczku pojawił się nowy parametr. Jest to seconds, czyli parametr, dzięki któremu możemy ustawić właśnie czas działania w sekundach. Przejdźmy teraz do następnego trybu On for Degrees. Jak widzicie, parametr czasu zmienił się na parametr degrees, czyli ilość stopni, o jakie obróci się nasz silnik. Nie ma ograniczenia co do liczby stopni.
Należy jedynie pamiętać, że jeden pełny obrót to trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli pół obrotu to sto osiemdziesiąt stopni. Dlatego dla przykładu, jeśli chcemy, aby nasz silnik wykonał dwa i pół obrotu, należy ustawić dziewięćset stopni, czyli dwa razy trzysta sześćdziesiąt i raz sto osiemdziesiąt. Sprawdźmy, czy nasz silnik zadziała prawidłowo. I został nam teraz ostatni tryb do omówienia. Jest to tryb On for Rotation. Tak samo jak w poprzednim trybie mamy zmianę jednego parametru, tym razem ze stopni na obroty. Oba te tryby mają bardzo podobne działanie, ponieważ każdy z nich zależy od obrotów. W tym przypadku jest to liczba pełnych obrotów. Dlatego, gdy wstawimy w ten parametr dwa, to znaczy, że nasz silnik wykona dwa pełne obroty. Oczywiście możemy również wstawić tutaj liczbę niecałkowitą, na przykład dwa i pół, tak jak w poprzednim przykładzie. W obu tych przypadkach silnik zachowa się tak samo. Teraz pokażę Wam dwa przykładowe programy. W pierwszym z nich na początku nasz robot pojedzie do przodu z prędkością pięćdziesiąt przez półtora sekundy. Następnie obróci się wokół własnej osi, wykonując dwa obroty. Oczywiście będą to obroty silników, nie robota. I na koniec nasz średni silnik wykona dwa i pół obrotu z prędkością siedemdziesiąt pięć. W drugim przykładzie nasz robot pojedzie z prędkością pięćdziesiąt przez jedną sekundę, a na koniec wykona obrót średnim silnikiem o ćwierć obrotu z prędkością minus pięćdziesiąt, czyli w drugą stronę. Dzięki temu nasz robot będzie mógł uderzyć piłeczkę. Mam nadzieję, że po tej lekcji zielone bloczki sterujące silnikami nie będą dla Was problemem. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie programowania LEGO Mindstorms, śmiało piszcie je w komentarzach pod tym filmem. Już niedługo pojawią się kolejne. Żeby być na bieżąco, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału, gdzie znajdziecie nie tylko lekcje LEGO Mindstorms, ale także zajęcia z Minecraft Education Edition. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.